Witam wszystkich ponownie w The Legend of Grimrock, z tej strony Czabardach. Miałem się wybrać do piramidy, jednak zanim uderzę do środka, żeby badać te tereny, zdecydowałem jednak wrócić w jedno miejsce i pokazać wam sekret, bo sprawdziłem sobie pewne informacje w internecie, więc wiem już, jak osiągnąć dwa przynajmniej dodatkowe sekrety, więc widzimy się przy nich, ludzie. Musiałem się wrócić aż do tej lokacji. Kurwa, co? Kelbrecz Bog. <clears throat> I stojąc przy tym wąwozie należy chyba zrobić cokolwiek, strzelić. Generalnie strzelić kilkakrotnie. Jezu, jak to odmienić? No, widzę, że muszę się najpierw krzaków pozbyć. I pojawił się portal. Dzięki temu. Czy uda mi się zebrać te noże, które powyrzucałem? Chyba nie. Skoro się nie udało, no to miejmy nadzieję, że teleportuje mnie we właściwe miejsce. Owszem, teleportowało mnie we właściwe miejsce. Nie wiem, czy... Tak, odzyskałem noże. I co my tu mamy? Mamy jakąś płachtę. Mamy jakąś płachtę. I płytę naciskową, na której leży, no właśnie, nasza zaginiona strzałka. Czy może nie zaginiona, ale dobrze, gdyby była nasza. Okej, no to tyle, jeżeli chodzi o ten sekret. Tu już prawdopodobnie nic więcej nie osiągniemy. Dalej się będziemy widzieli w lokacji Slit Island i tam mam wam również do pokazania, jak się okazuje, dwie rzeczy. Więc z chęcią to uczynię. Widzimy się za chwilkę. Pierwsza rzecz. Jedna z głów mówiła coś o milczącym przyjacielu i to jest właśnie milczący przyjaciel. Mamy się odwrócić obok niego na wschód, czyli dokładnie w tym kierunku i gdzieś tutaj ma być ukryty do cholery skarb. Tylko nie wiem za bardzo dokładnie. No, za bardzo dokładnie. Nie wiem gdzie. Nie wiem gdzie po prostu. Więc prawdopodobnie będę po prostu kopał na pałę. Gdzie ta moja szufla? Tu. Nie. Spróbujmy to odgałęzienie. O proszę, coś się udało wykopać. Secret Sniffer. Świetnie. Co to w ogóle jest? Meteoryt. Jest ciągle niemalże...
Niemalże co? Za gorący, by go dotknąć. Po cholerę mi meteoryt. O! Okej, spróbujmy jeszcze może coś tutaj. Da radę się wykopać. Dzień wstaje dopiero, więc <clears throat> myślę, że nie zmarnuję czasu na wykopki. Przeznaczając go na wykopki. Nic więcej. Okej. Znaleźliśmy do cholery meteoryt. Aha, i tutaj, co to działa? Energia plus 30, evasion za to zmniejszony. Czarownico, masz... A, swój płaszczyk. Będziesz miała gorszy evasion, ale kurde... Nie, co ja dałem do ręki? <laughs> Taki głupi jestem. Okej, i ty będziesz miał swój pierwszy płaszczyk. Dokładnie, czyli każdy jest happy teraz. Prawdopodobnie. Elegancko. Energii od razu od groma. To był pierwszy sekret. Gdzieś, aha, tutaj meteoryt. I co ja chciałem zobaczyć? Tam gdzieś była głowa, która widziała, gdzie spadł meteoryt. Ale ona była, ta głowa była do cholery tutaj. <clears throat> Gdzieś w tych okolicach. Prawdopodobnie była to... Nie wiem, gdzieś tutaj w każdym razie. Gdzieś tutaj. Okej, może to chodzi <clears throat> o to, żeby jej zanieść meteoryt. I następny sekret, który chcę wam pokazać, to już jest rzecz, którą się bawiliśmy. W zasadzie to ja sobie zrobię quick save'a na wszelki wypadek. I co należy zrobić? Rzucamy nożem, czy czymkolwiek i krok w... Cholera. Nie zdążyłem. <laughs> Nie zdążyłem. Kurwa, <laughs> nie ten przyciski. Okej. Musimy zebrać nóż i wrócić na to miejsce. Dobra, zorientowałem się przynajmniej, w którym miejscu lądujemy, więc będzie teraz już na pewno łatwiej. Ciach. I musimy wleźć w ten teleport, dzięki czemu zdobywamy... Kurwa, co to jest? O. Koncentracja 2, czyli to idzie na pewno do czarownicy. Tu mamy, powiedzmy, pewnie użytkowe w pewnym momencie. Tu mamy, nie wiem nawet co. O, okej, mamy obciążenie, już bardzo blisko jesteśmy obciążenia. Co nie jest miłe. Co nie jest miłe absolutnie. I co to daje? Wow! Daje energii plus 15, dexterity plus 2. Specjalny atak. Elegancko.
Elegancko, wiesz co? Sprawdźmy to, co daje. Energy plus 5 i willpower. Zdecydowanie chyba zamienię sobie to wszystko w taki porządku. Dobra, byczku, ty będziesz niósł tą różdżkę. I do cholery jesteś obciążony. Źle. Czyżby to oznaczało, że będziemy musieli wrócić czym prędzej i zostawić trochę zbędnego chłamu? W każdym razie sekret załatwiony. Jak stąd wyjść teraz tylko mnie ciekawi, bo jak widzicie, naprawdę mnóstwo, mnóstwo tutaj rzeczy już wybadałem. Obpłynąłem wszystko dookoła. Nie wiem już w tym momencie tylko, co zrobić z tym fantem i z pewnymi podpowiedziami. Ten przycisk, jak się okazuje, deaktywował. Tutaj było pole ochronne, przez które nie można było wpaść do tego sekretu. Po naciśnięciu przycisku pole się deaktywowało i mogliśmy spokojnie sobie tutaj wbić. Więc na tym polegał cały sekret. A najbliższa drabinka jest tutaj. Czy widzimy jakieś rybki albo roślinki? Nie, wszystkie rybki cholera uciekły. No nic, nieważne. W każdym razie mamy, kurczę, potężną zabawkę w tym momencie. Świetnie. Ale ja zostanę przy swoich... A gdzie jest mój nóż? Hola, hola. Oddawaj noża. Dziękuję. No i co, i ludzie? Teraz jestem gotowy na to, żeby wejść sobie do piramidy. Prawdopodobnie. Bądź tam, ale chyba zdecyduję się na piramidę. Więc widzimy się. A zresztą już jestem na podejściu. O, odblokowano osiągnięcie, pysznie. A co ja znajdę w tejże świątyni? F5, na wszelki wypadek. Piramidzie, nie świątyni. Fajnie, fajnie, klimatycznie. Aha, zapomniałem o wciskach w ogóle. Chłopie, światło. Wciski. Czy coś poznajdujemy z wcisków? W ogóle jak tutaj będą wciski wyglądać? To jest ciekawe. Prawdopodobnie będą wpasowane w te wzory. Wow. Czyli będzie nieźle szukania. Coś tam łazi. Coś tam sobie spaceruje. A ja szukam przycisków. Okej. Żadnego.
Oho, ho, proszę bardzo. Z przyjemnością. Tutaj coś możemy osiągnąć? Nie bardzo. Prawdopodobnie będziemy musieli się tam teleportować. Bardzo interesujące. Dobra, te dźwięki mnie absolutnie nie cieszą. <laughs> Absolutnie mnie nie cieszą te dźwięki. Te płyty wyglądają tak, jakby troszkę odstawały. No ale cóż, jeżeli nie, to nie. Tu są jakieś drzwi. I są miejsca na klucze. Okej. Do cholery. I co teraz? <laughs> Czy ja to przeczytam? Grobowiec zapomnianego i wysoko urodzonego. Zapomniany i wysoko urodzony. Kurde, i zapadnie. Może by wpaść do środka. To jest zawsze ciekawe. F5. I wpadnijmy do swojego grobowca może. Łożysz w mordę. Nie, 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 nie. Chodź tu. Ajdź, pudło. Kurde, gdzie ty jesteś? Ćwoku. Aj, uciekasz, tak? Takie buty. Dobra, padł łucznik. Chodź ty. Au. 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 Okej, zaczniemy w ciebie rzucać. Co ty na to? Au. Średnio się tym przejmujesz, szczerze mówiąc, z tego co widzę. Okej. No i dobrze. Omińmy cię. Gdzie ty do cholery jesteś, cholerniku? Padł. Fantastycznie, ta tarcza nasza. Wyzbierać wszystkie rzeczy. Wziąć sobie pochodnie w ogóle. Dobra, jest reszta naszych rzeczy. Czy ja tu coś cokolwiek znajdę ciekawego? Z sekretów. Nikt nie został ranny, nikt. Dobra, nie widać żadnego w przycisku. Ciekawe, czy to był w ogóle dobry pomysł, żeby tu wpadać. <laughs> Prawdopodobnie nie najlepszy. Ale już jesteśmy, no to jesteśmy. Cenny exp. Cenny exp. O, i gdzie ja wyjdę? <laughs> Po prostu wpadłem po to, żeby wykończyć dwóch kościotrupów. Wow. I którą wybrać drogę?
Do zapomnianego. Zapomniany brzmi bardziej interesująco chyba. Wybierzmy sobie F5 oczywiście, na wszelki wypadek, gdyby zaszła taka potrzeba wrócić się. A nie, jest teleport, to możemy powiedzmy spokojnie uciec, gdyby nas atakowało coś niezbyt przyjaznego. O, trochę cholera. Tylko że ja tu jestem z obciążeniem. No nic. Będziemy musieli to jakoś znieść. Dzielnie. Ciągle nic mnie nie atakuje. Sprawdźmy, jak to wygląda już pod kątem mapy. Sympatycznie. W każdym razie wciski. Okej. I mamy rozgałęzienia plus jakiś nacisk i zapadnie, w które z chęcią sobie wpadnę, ale nie w tym momencie. Lewe strony. Decydujemy się na lewe strony. Nie wiem, czy kurczę, macie takie samo wrażenie, że Legend of Grimrock poza naprawdę fajnymi walkami, super ekstra zorganizowanymi lokacjami, obfituje niemiłosiernie w logiczne zagadki, które przyprawiają o ból dupy. Kurwa! <laughs> Obciążenie, oczywiście. Arkebus, którego nie mogę używać. Idziesz tu. Zaraz będę musiał uciec. Odłożyć trochę sprzętu jednak. I gdy nastąpi ten moment, zakończę odcinek. To wydaje się w miarę rozsądne. Może położyć tutaj wystarczy... Aha, to już jest tak jakby wciśnięte. Dobrze. Co to mi dało? To mi dało, że mógłbym zbadać tą odnogę, która jest totalnie zamknięta do cholery. Okej. Okej. Gdzie dalej? Dalej pójdźmy sobie w tą stronę. Holender jasny. Bo obawiam się, że tam mumia wyskoczy. To mi wygląda na możliwość wciskania do cholery. Ale nie. Tylko mi wygląda. Dobrze. Mumio? Trzy mumie.
Nie działa. Ale za to... Co to do cholery jest? Podejrzewam, że dla magika. Nie, protekcja plus... Embalmer's Head Piece. Protekcja plus 2, Vitality do dupy. Ty masz... Tak. Tak. Nie, no zdecydowanie... Gdzie było? Tutaj. Zdecydowanie nie. Można coś u was wcisnąć? Nie wygląda na to. Okej, mamy... Jezu! I szczury! Cholera, dobra. Cholera. Kurwa, nie trafiłem ich. Chodźcie tu. Kurwa! Wąż! Szajse! Okej, wąż oberwał. Nie mam ammo. Do cholery, zaplątałem się teraz. Ty w ogóle nie tą broń używasz. Do cholery. Szybko! Nie ta broń! Nie tym! <laughs> Panika, panika, panika. Ja pierdolę. Giń! Szmato! Elegancko, zdechło. Chodźcie tu, mumie. Mam dla was niespodziankę. Nie ma. Nie trafiłeś. Jakżeś mógł. Co? Że niby... Dlaczego? <laughs> Okej, ludzie. Jesteśmy z powrotem i zdecydowanie, zdecydowanie zobaczyliśmy kawałeczek, co nas tam czeka. Będzie to trochę krótszy odcinek. Trochę krótszy odcinek, ale myślę, że ja zakończę w tym miejscu. Także dzięki za oglądanie. Cześć czołem.